Cześć fani Pokemon, jak słychać trochę nie domagam, obok mam bawiące się dziecko, ale mimo wszystko jestem, nagrywam i nagradzam. Dziś będziemy losować boosterek z gazetki oraz pełną gazetkę z boosterkiem, a otworzymy sobie Sylveona. To co? Lecimy! Po co czekać? Mała karta promocyjna. Mam nadzieję, że wszystko widać. Damy ją sobie do koszulki i na boczek. Duża taka sama. Małą pewnie będę sprzedawać. Ta zostaje u mnie, ponieważ duże zbieram. I co my tu mamy za boosterki? 4 Celebration. I otworzymy wszystkie. Battle Style, Darkness Ablaze. Łapcie kod, chwalcie się, kto wykorzystał. O, proszę bardzo. To na bok. I lecimy po kolei. To odłożymy na bok. Nie będzie nam dziś potrzebne. Proszę bardzo, chwalcie się, kto złapał. I lecimy. Xerneas, Kyogre, lecący Pikachu i Cosmoem. Pikachu sobie wsadzimy do koszulki. I lecimy dalej. Wiem, że wszyscy czekają na moment losowania, więc nie będziemy dzisiaj przedłużać. Proszę, łapcie kodzik. Smok. Mew i Garchomp C. Go już mam. Pójdzie na sprzedaż. Jak to oglądacie, to już pewnie jest sprzedany bądź wymieniony, ale I na bok. To teraz otworzyliśmy już dwa Celebration. Teraz otworzymy sobie Battle Style. Postaramy się kodu nie podpatrywać. No i niestety się nie udało. Proszę bardzo, kod dla Was. I lecimy, co my tu mamy. Remoraid, Fomantis, Reverse Emboar oraz Tyranitar VK. I go sobie wsadzimy do koszulki. To jest boczny akurat. I na bok. I lecimy dalej z Celebration. Łapcie. I co my tu mamy? Ho, Xerneas, Flying Pikachu Max, Charizard, nareszcie, jeszcze go nie miałam, fajnie, że go trafiłam, dzięki piwniczaki. Oszczędziliście mi kupy, kupy kasy, naprawdę. Od razu w koszulkę, zaraz wyląduje w kolejną i pójdzie do reszty setu. No to brakuje mi już tylko 3 kart. Dzięki wielkie! <clears throat> Pikachu też do koszulki. O jacie, ale się cieszę z tego Charizarda. A sobie go tu postawimy, żeby był widoczny. A się zastanawiałam, czy nie otwierać Lensa. No ale jak widać się opłaciło otworzyć Sylwka. I ostatni boosterek. Ale fajnie. Chyba częściej będę z dzieckiem otwierać. Proszę bardzo, łapcie kod. Przekładamy i co my tu mamy? Xerneas, Dialga, surfujący Pikachu VK oraz Groudon. Go już mam, dostałam go od syna. Dziękuję mu bardzo, jako że dał mi go za nic, to tego mu po prostu oddam. I Pikachu do koszulki, Groudon również.
O jacie, ale fajnie. Aż, och, no. Co tu dużo mówić. No to co, teraz <clears throat> dłużej nie przedłużając, wylosujemy sobie to. Zaczniemy od gazetki. Słowo konkursowe brzmiało Andruty. Totalnie niezwiązane z Pokemonami, oczywiście. Otworzymy sobie Pokebola i zobaczymy, kto wygrał gazetkę. Losujemy, losujemy. I co my tu mamy? Mak Mrok. Nie wiem, czy widać. Proszę bardzo, wylosowana gazetka. To teraz losujemy bosterek. I mamy Paulina P. Celowo nie wpisywałam pełnego nazwiska. Uwaga, RODO. A, i nie wiem, może Was ciekawi, może nie, ale co znajduje się w tym pudełku? Otóż dla nieszczęśliwców, którzy niestety nie zostali wylosowani na poprzednim giveawayu, gdzie był do wygrania bosterek Celebration, wylosujemy kolejną osobę, która wygra to, co jest schowane w tym pudełku. No to co? Losujemy? Otwieramy. I kogo mi tu Michalina dała? Wyciągniemy. I Dziki Lisu, proszę bardzo, Dziki Lisu. Twoim ulubionym Pokemonem, jak widzę, jest Mawil. Jest urocza, owszem, ale ty otrzymasz od nas grę Ninja. Oczywiście zafoliowaną, niewyciągniętą. Jak widać, opłaca się brać udziały w naszych losowaniach. I oglądajcie nas częściej. Kto jeszcze nie zasubował, proszę zostawcie suba, dajcie lajka. Przypominam, że aby brać udział w naszych giveawayach, suby muszą być publiczne, aby każdy je widział. Promujemy nasz kanał. Cieszymy się z Charizarda. Dzięki, cześć!